Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, zapraszam na kolejne spotkanie z otwartą betą Battlefielda sześć. Dzisiaj zagramy czteroosobowym składem, ale troszeczkę nietypowo, ponieważ nie wszyscy będziemy siedzieć razem na Discordzie, ponieważ komunikacja odbywała się w taki sposób, że ja z Vanquishem siedziałem no, na jednym Discordzie razem, Wdowa z Moterusem na drugim Discordzie i tej komunikacji między tymi dwoma cząsteczkami tej naszej drużyny nie było. Także troszkę nietypowo, ale tak jakoś się złożyło. Ale mimo wszystko zdecydowałem się, że po prostu wymienię ich w tytule, no bo jednak byli częścią drużyny, nie, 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 byli to, nie były to jakieś losowe osoby, więc zdecydowałem się je, ich tutaj w tytule tego odcinka wyszczególnić. Zagramy podbój na iberyjskiej ofensywie. Wdowa ten mecz streamował na swój kanał, zresztą wszystkie, tak w ramach ciekawostki wam powiem, wszystkie mecze już tej sesji tamtego dnia, co nagrywaliśmy, już na swoim kanale streamował, także jak się uda, to link do tej transmisji wam podeślę do opisu. A teraz bez zbędnego przedłużenia zapraszam, tak jak mówiłem, iberyjska ofensywa podbój.
Moterus i Wdowa, szturmowiec, wsparcie zwiadowca.
Ja tym technikiem chyba. Jest to wsparcie jest też, kurde.
Kurna, ja tu, ja jestem odpa- ale mi się tak mega dobrze gra na razie. O, o.
Nie, no super, super. Oho. No teraz możesz pozdrowić.
Teraz mogę grać.
Teraz można pozdrowić, no.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy naszych kolegów nieobecnych na Discordzie. A pójdę tym karabinem, zobaczę, jak on się tutaj, jak on się tutaj sprawdzi na tej mapie.
Dobra, pod V mam zmianę tego, celownika.
Nie, to chyba, to wdo, nie, to, to wdowa chyba dowodzi, bo on oznaczył punkt.
Nie. Kawojak, ty jesteś do góry, więc ty dowodzisz.
A u mnie ty jesteś do góry, <laughs> widzisz. Także nie dojdziemy.
I C. I następny kurwa C.
No, no, na C, na C, no, no, no.
Tylko ostrożnie, bo oni tu ostatnio dość szybko przyjechali, nie?
Nie, to jest spokój, cisza.
I tu C. Wdowa, lecę za wdowikiem.
Tak. Kurde, jak się fajnie gra, no ja pierdzielę, no nie stało... Są, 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 są!
Już leży, już leży.
Jeszcze jeden po prawej, prawa za barierką! Nice!
Kurwa, ciemno w dupie.
<laughs>
A, i czołg, dobra. A to był przeciwnika czołg, okej.
Ole kuźwa, jestem w dupie. No nie, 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 no z czołgiem nie ma szans. Z czołgiem nie ma szans.
Okay.
Oj, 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 no słabo to, słabo to wygląda. Do, na wdowie się...
Dobra, na wdowie.
<laughs> Na, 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 wszyscy na wdowę, nie? Najgorzej, jak masz fajną miejscówkę, ktoś ci się zrespi i zaczyna napierdzielać od razu i cię zdradza przy okazji, nie?
Kurwa, no na wdowie był przeciwnik teraz.
Tak?
Tak, na wdowie jest przeciwnik.
Gdzie ty, co ty opowiadasz?
Pobiegł na C, wbiegł mi nad, nade mną, tu, o, nice, jest czysto teraz.
Dobra.
Bo tu jest, wiesz, C, kurna, tu, dobra, bo tu...
Góra, góra, góra!
Ja jeszcze...
Dwa.
Trzeba wbiec od tych...
A, C, a, bo, bo C nie mamy naszego kochanego.
Ja... C zabijam, zabijam przed C. Na daleko.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, no dojechał, no na blisko.
Leży, leży!
Ale biegną, plecy masz chyba. Na plecach widziałem antenkę czerwoną.
Aj, poświęciłem się dla ciebie, widzisz, no musisz to docenić.
Nie, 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 ale no ja zdążyłem powiedzieć, że jest czerwony, to mogę już puścić. Ale dobra.
No ja nie wiem, ale już mówię, dobra, myślałem, że jednak zdążę, wiesz, zanim dobiegnie, to jakimś cudem, wiesz. Już wolałem tak, bo i tak nie, nie wiem, czy bym tam przeżył.
Kurde, tak dziwnie mamy te punkty.
No, a tam mamy pod ich respem, oni mają E pod naszym respem. No to w, w bazie się zrespię, no bo nie ma wyjścia za bardzo. Id, idę z wdową i z Moterusem, zobaczymy, co tutaj podziałamy.
Nie no, wdowa tam widzę ładnie fraga zrobił. Chociaż nie ma zaliczonego. No ja próbuję dobiec do tego C, ale jestem chyba na tyłach wroga, nie?
Ty, ja to D bym spróbował zająć, jak już tu jestem.
Ja jestem przy B. Kuźwa. Nie, zły celownik mam. Zły celownik mam, muszę go zmienić szybciochem.
Ale Kromka miał rację, nie dodali, była ta opcja w starych B F-ach, że miałeś tą, yy, miałeś yy, prośbę o rozkaz, nie? Jak dowódca nie dawał, a tutaj tego nie ma w szóstce, nie wiem dlaczego.
Co tu się dzieje, kawojak?
No ja przejmuję to sam, nie? Kurde, był wdowa i Moterus ze mną, to...
Ja tu jestem, nie no jestem tu.
No wiem, bo, bo, bo zespiłeś się, ale tak to byłem sam. Oni to myślałem, że pójdą za mną, że ich zmotywuję, ale... Woda, bo już, bo już się ktoś zrespił chyba. Vanquish, chodź, chodź, chodź w zasięg punktu, bo nie w zasięgu punktu nie przejmujesz.
Tak, ale szukam, gdzie jest ten gnój.
No tu tutaj duży obszar to. Nie, dobra, nie ma go. Chyba go tym pojazdem go wykończył chyba, czołgiem.
I na C, nie?
No, oczywiście się jeszcze pytasz dziwnie, no oczywiste, że tak, to jest oczywiste.
Ta alejkę, alejkę uważajmy, nie?
O. A, idziesz tamtędy? No ja idę tutaj.
No tu są nasi.
Ja idę równolegle, zobaczymy. Jest Moterus, jest wdowa, idę z nimi.
I tu góra, ja już też jestem.
Dobra, idę, idę schodami.
Taktyczny nade. Schodami, schodami lecę też.
Bijam, bijam od razu. I na górę, na górę. A na górze nasi są.
A ja, a, a ja pod schody.
E, na C to nasi są, to...
No nie, no dobra, już tu są na blisko. Zaraz się skończy Eldorado, więc wiesz.
No, tam O D będą szli. O D. No, już idą, już są, no.
O, z R P G w pysk dostałem.
O ja pierdzielę, mi się ściana zawalała na łeb. Ale zdążyłem uciec.
Kurna, ten budynek jeszcze nie jest zniszczony, nie wiem gdzie są schody, nie?
Na zielonym był ktoś.
Już jestem.
Od mojej strony się zbliżają.
Jestem tu, jestem tu.
W krzakach siedzą, tak można sobie.
No dobra, ale mamy kontrolę nad mapą na razie, chyba.
No, na, na tą chwilę tak. No i chyba dopiero co zaczęliśmy, bo przegrywamy w punktach.
Brawo, brawo teraz. Ojej, kurna, nie wiem gdzie. Nie wiem skąd, nie wiem absolutnie skąd.
Gdzie ty jesteś, Van? A na dole?
Ale od, od frontu, od frontu. E, se wybiegł typ. Ja pierdzielę, ale zaraz będzie niedźwiedź.
Poczekaj, poczekaj. Jestem na dole. Trzech już jest, jest, czyli na dole, dół, dół, dół. Jeden leży.
No nie no, no tu jest nasz, tu jest nasz, a drugi mu na plecy wbiega.
Kurde, drugi mnie zabił.
No nie no, trzy niedźwiedzie dostałem teraz. No ludzie, no nie podnoście jak...
<laughs> No ta, no. To jest właśnie to. Jak nie tego, to nie podnosi nikt, a jak podnoszą, to kuźwa niedźwiedzie od razu, nie?
I wiesz, ja nawet nie mogłem nic zrobić, bo...
A, Vanquish tam odważnie widzę.
Nie, to kurwa stawiam zapory i...
Dół, dół, dół jest, leży.
No do góry ich tu jest pełno, no ja pierdzielę, słabo coś tu dzisiaj ta obrona Częstochowy.
No ale, <laughs> ale go chciałem podnieść wdowę i...
Cały dach jest.
Ale, ale chyba nas popodnosił. A nie, wdowa chyba umarł, ale...
Nie, no ja zginąłem.
No jest tutaj facet. Dobra, leży. Kuźwa, bo... No kurde! Ach.
Przecież przed chwilą cię tu zabił typ i nagle go tu nie ma, to jest niemożliwe.
Nie, bo nie wiem, czego nie zabili. Nie, bo te wiesz, bo te sto klatki są, to ja nie wiem, co się dzieje kompletnie, wiesz, to, to tak bez sensu dla mnie.
Aha, to on jest... Oni od E mogą pójść zaraz.
I od B. Kurde, no właśnie jesteśmy trochę otoczeni.
No i lecą od E, ja pierdzielę, no mu, jakby w sensie zdaję sobie, <laughs> widzę E przejęte i mówię, ale nie, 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 nie ten, nie, nie podstawiłem się pod to, że za chwilę wylecą, nie? Dobra, Motus dobrze robi. Motus tu się skrada.
No kurde. No kurde. No nie, no to C to jest punkt obowiązkowy na tej mapie. To jest w ogóle punkt wyjścia tutaj. No nie, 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 nie.
Kurwy, ale nie fart tu mam.
Kurde, z, z L K M-em stoi na tym C, to o, to może być ciężko teraz. Chyba idę od bazy, bo... Jestem, jestem, Van, jestem.
Ale D jest całe zajęte.
Kurde, no nie zabiłem go. Dobrze, panowie, podnoście się. Jesteśmy moć delikatnie w dupie, żeby nie używać bardziej wulgarnych określeń. No spalił mnie. A, bo on do tego granatnika sobie podpalające dorzuci. Aha, tak się...
Kuźwa, no nie wierzę. Pociągnąłem mu po głowie trzy razy i zginąłem, nie? Nie, nie. Coś, coś się wyłączyłem teraz. Mapa nie, nie leży mi dziś teraz.
Co ja po... Aha, bo mi chyba zabrał mój zestaw uzbrojenia, kuźwa. No zobaczymy, jak ten R K M tu się spisuje. A, no to se pograłem. Nie, nie podnoście mnie, bo ja... Raz jestem udupiony, a dwa, że kurde... Ee, nie swoje uzbrojenie miałem.
Poważnie, no.
A jeszcze się zrespił na mnie przy okazji. <coughs> Moterus.
No nie no, typ zabija ludzi i nikt mu...
No nie, no kurde, za dużo ich tu jest na tym D. A nie, bo przejście to.
No przejęliśmy, ale jest walka jak ja pierdzielę.
Dobra, słuchajcie. Te plecy!
No, no nikt nie, nikt nie wchodzi na ten, nie?
No właśnie, no.
Na ten punkt, no. Typy se wbiegają, a my stoimy dookoła. No skoro jest ten D, to...
Nie no właśnie. Kurde, też mnie tam.
Podchodzą, podchodzą, jest tu ich sporo.
Kurde, co tu się dzieje? Dobra, zabity.
Nie, bo my nie mamy nic, nie?
Flip.
Na mapie. Ani C, ani B, ani kukuryku.
Dobra, double kill. No D.
Na was też się nie mogę, nie?
D nam obroniłem.
Ja się nie mogę nigdzie zrespić sensownie.
D nam obroniłem.
Moterusa dojechali z alejki.
Dobra. No kurde. No to D tam. Na, na Vanquishu respimy i lecimy.
Tylko ja tu jeszcze patrzę, czy...
B oznaczyli. Nie no to C tam. Moterusa widzę, ktoś tam pokonał. Nie gada, że mam plecy od D już, chyba nie.
Kurde, wjechałem przez okno i zginąłem na tym C. Nie no, jak C nie będziemy mieli, to jest po nas, nie? C, on na C jest masa ludu.
No kurde. Mój mi podlas i... Ech. Ech, i mi utrudnił dostęp do przeciwnika. Tam czołgiem ktoś jedzie, to ty?
Nie.
A to jest na zielono jechał. No nieważne, dobra.
No i o, jest, jest. Dobra. O, trafienie w głowę nawet siadło, ty. Dobra. To ale szum na C teraz jest. Przejmujemy to C.
No kurna, nie, no ale przejmujemy C, już nikogo nie ma od razu, nawet nie zaczynamy punktu. Już jest tu typ na C, nie?
Ajajaj. Ajajajaj.
Akurat byłem... Ach. No i od razu już C jest przejmowane, nie?
Się respię na C i zobaczymy, co tam słychać.
Na samym dole biegają.
No muszą na dole, bo inaczej by nie przejmowali.
Tak, jest na długiej.
No jest.
No.
Na zewnątrz. Tam od strony, a, a, ale na zewnątrz, ale z zewnątrz też mnie zabił.
Nie, w środku jest dwóch. W środku jest dwóch.
No Monterus Polek, czyli mnie nie podniesie, też to może
Dobra, ale mam respa na C. O, snajperzy są od E. No to...
No i tam idą, bo go... Oj tam...
E, powiem ci, wybrałem respa na C, zrespiło mnie idealnie na wrogach, więc coś jest nie halo tutaj też. To, to nie miało tak być. W sensie, że wiesz, zrespiłem się idealnie na nich. Oni od E cisną.
O kurde, to nasz. Idą, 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 twardo, no, napierają. No i widział mnie? Kurde, myślałem, że mnie nie widzi już. Tam od tej strony A E właśnie idą, no. Tutaj, tam, gdzie, gdzie są te schody.
Od dołu mamy już ten czołg.
Wszystko mamy, wiesz.
Uważaj, bo tu zaraz wskoczyli.
Oznaczyłem na zielono, skąd idą. Kurde, tak ginę cały czas, kurde, to niedobrze. Nie, no to, to C to jest kluczowy punkt.
No nie, no musimy być, chociaż kawałek, bądźmy tu razem z tym, tak jak przed chwilą było. Jesteś tam, to nie podchodź na razie, ja się poddaję, bo są przy oknie od razu.
No ja też mnie zabili.
Hmm.
Ty no, rzuciłem granat, nie zabiłem nikogo, tylko mam przygwożdżenia. No to, to, to też tak nie powinno być.
Dobra, ja jakieś dodatki podozdobywałem.
Nie, dodatki to to fajnie idą.
Wyzwanie jakieś ukończyłem.
To typ był? Chyba był typ. Jest! Pa, pan, prawa, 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 prawa!
Poczekaj, poczekaj.
No i dostałem.
No i oczywiście ze strzelby w łeb, nie? I znowu z nas jeden typ zabija jednocześnie. No ja coś z tych strzelb tu nie rozumiem.
Jest, wdowa podnosi, wdowa podnosi. Dziękuję, panie wdowa. No, Menda się skampił za skrzynką, no. Może to, to nie była skrzynka w sumie.
No ja się spotkałem z samochodem, także tyle było.
Ale...
Nie, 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 tu samochód jest, nawet nie próbuj mnie ratować.
Znaczy ja nawet... O. To pole walki.
No leciałeś w moim kierunku.
Mamy to C w końcu? Czekaj, bo się pogubiłem, gdzie ja jestem. Nie, nie mamy C. Kuźwa, snajperzy.
A ktoś mi może wyjaśnić, co się stało z punktem B?
A co się miało stać z punktem B?
Nie ma, nie ma połowy budynku.
Aha. No zdarza się. Kurde. Czołg. No ale jest asysta, no tam go rozdupcyli, dobra.
Aha, dobra, okej. Mhm. Na pewno.
Dobra, na mot... Aha, walcz. No to na C oczywiście. Klasycznie.
Nie, ja za agresywnie chciałem iść siedem siedemnaście, ty.
O, ale ich tam nawciera. Dobra, ale jeden leży. Drugi leży, dobrze. Jeden nie wiem, czy nie uciekł do lewej gdzieś.
No jak tam najdą.
No tak, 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 na pewno, na pewno.
Motor.
Objective Delta's been neutralized.
No, no. No, no, na pewno.
<laughs> Nas po, poskładał nas jeden typ, po co nie?
We no longer
Nie, dwóch tam było.
A jednak dwóch.
Bravo's under enemy control.
Dobra, gdzie jest Vanquish tutaj się rysuje?
Ja już widzę, że już E przejmują, to już wiem, czym to śmierdzi.
<laughs> Tak. O, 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 o. Tak biegnę bez ładu, składu, nie wiem co ja chcę zrobić tutaj.
Wdowa mnie musi ostrzeliwać.
<laughs> Wy tam na C oczywiście siedzicie. To idę do was.
No już, bo oni od E pójdą.
Patrz, troszkę się odkuliśmy, ale trochę za późno. Kurczę.
No i co, i nagle nie przejmują C, nie? Bo po co?
No, od D mogą przyjść i od B, z dwóch stron. Wszyscy razem siedzimy, widzę tutaj.
Underway. All call signs. Hostiles now hold more objectives. Out.
No te E mnie tu niepokoi, nie?
We are targeting objective Bravo.
No ale Bena się zajmują. Co taka cisza nagle na tym C się zrobiła, kurde.
Be advised, Charlie is under attack.
Nie, idą, idą, rzucone, idą.
Zabiłem, zabiłem jednego.
Kurde, zabiję go granatem? Nie, ucieknie chyba. No przygwożdżenie.
A wbiegli mi tu?
No chyba już biegli, no, dołem.
Aha.
Ty, no nie, rzuciłem granat i tylko przygwożdżenie za pięć, to bez przesady.
Dobra, ostatniego zabiłem.
Niestety.
No inny mecz niż tamten poprzedni na tej mapie na pewno.
Taki, no, ale byli bardziej chyba ogarnięci. Już ludzie się nauczyli, że C trzeba przejmować.
Dziesiąte miejsce. No, ludzie to szybko łapią takie rzeczy.